Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku w drugiej części serii poświęconej proroctwom dotyczącym Kościoła, naszego Kościoła katolickiego, czyli z języka greckiego po prostu powszechnego. Dziś również będziemy się odnosili do synodu amazońskiego. Tak, nie synodu w Amazonii, to było moje przejęzyczenie, do którego się zaraz odniosę, ale do synodu, który odbył się w Watykanie i dotyczył Amazonii, ale czy tylko Amazonii? Czy tylko chodziło o te lokalne rozwiązania dla lokalnego kościoła? Zapraszam Was serdecznie. Serdecznie zapraszam Was. Z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział 32, wersy od 1 do 12. Uważajcie niebiosa na to, co powiem, słuchaj ziemio głosu mojego. Jak deszcz niech spływa moje pouczenie, jak rosa niech spada me słowo. Jak deszcz rzęsisty na zieleń, jak deszcz życiodajny na trawę. Oto będą głosić imię Pana. Uznajcie wielkość naszego Boga. On jest opoką, a jego dzieło doskonałe. Wszystkie jego drogi są słuszne. On jest Bogiem wiernym i nie zawodzi. On sprawiedliwy i prawy. Przestali być jego dziećmi, bo grzech popełnili. Pokolenie przewrotne i zakłamane. Więc jak chcesz odpłacić Panu, ludu głupi i bezrozumny? Czyż nie On jest twoim ojcem i stwórcą, który cię uczynił i dał ci życie? Wspomnij na dni, które przeminęły, rozważ lata poprzednich pokoleń. Zapytaj swego ojca, by cię pouczył, i twoich starców niech ci opowiedzą, jak to Najwyższy obdarzał dziedzictwem narody i rozdzielał synów człowieczych. Wtedy wytyczył granice dla ludów, według liczby synów Boga Sprawiedliwego, bo jego lud jest własnością Pana, Jakub jego wyłącznym dziedzictwem. Znalazł go na ziemi pustynnej, na odludziu, gdzie brzmiały tylko dzikie głosy. Opiekował się nim i pouczał. Strzegł jak źrenicy oka, jak orzeł, który krąży nad gniazdem, by z niego wywabić swe pisklęta. I bierze je na skrzydła rozpostarte, niosąc je na samym sobie. Tak Pan go prowadził, a nie było z nim obcego Boga. To fragment z dzisiejszej liturgii z jutrzni. Przypadek? Nie sądzę.
Miałem rozpocząć to nasze spotkanie YouTube'owe od innego fragmentu z Pisma Świętego, ale właśnie ten z liturgii godzin dzisiejszej jak najbardziej pasuje do tego, o czym dziś sobie będziemy mówili. Fragment z Księgi Powtórzonego Prawa streszcza drogę Izraela, która prowadziła z domu niewoli do domu wolności, czyli z Egiptu do ziemi obiecanej. I nie analizując już wszelkich szczegółów, które się w tym tekście pojawiły, niech każdy z nas sobie w sercu rozważy, czego i kogo one mogą dotyczyć i że również dotyczą nas, dla których życie tutaj na ziemi jest pielgrzymką do nieba. Żydzi wychodzili z ziemi egipskiej do ziemi obiecanej 40 lat. My nie wiemy, ile będziemy kroczyli do nieba, czy w ogóle do niego trafimy. Zależy to od naszej woli, czy nasza wola przyjmie wolę Boga Ojca. Natomiast pewne jest to, że tak jak w narodzie wybranym 40 lat oznaczało czas oczyszczenia, ale również i czas odzyskania swojej tożsamości, którą straciliśmy, kiedy Adam i Ewa uczynili grzech pierworodny, czyli okazali się być nieposłuszni wobec Pana Boga. Uczynili dokładnie to, co my właściwie w każdej godzinie czynimy, czyli chcemy postępować po swojemu, tak jakby Boga nie było. Ta droga z naszej niewoli do wolności, do nieba wiedzie przez konkretne, codzienne decyzje, które zawsze musimy odnosić i tu już będziemy się przenosili jakby do sfery dotyczącej proroctw związanych z Kościołem. Muszą nasze decyzje się odnosić do Słowa Bożego i to do tradycji Kościoła katolickiego. Znalazł go na ziemi pustynnej, na odludziu, gdzie brzmiały tylko dzikie głosy. Każdy świat, każdy wiek, każda rzeczywistość codzienna, w której człowiek żyje, funkcjonuje na co dzień, jest swego rodzaju pustynią, odludziem, gdzie brzmią dzikie głosy, które wydobywają się nie gdzieś tam od pogan, od neopogan, tylko z naszego serca. To tutaj rodzi się całe zło. I tu się również rodzą wszelkie akty profanacji. Największym aktem profanacji jest profanacja łask Bożych, czyli kiedy zatracamy łaski Boże, które otrzymaliśmy od Boga. A łaski Boże działają tu i teraz, w związku z tym te zmarnowane jakby już się nie powtórzą, ponieważ one dotyczyły konkretnego dnia, konkretnej godziny, konkretnego miejsca, w których się znajdowaliśmy. Oczywiście nie jest to sytuacja katastrofalna. Pan Bóg z niczego może uczynić wszystko, z niemożliwego może uczynić możliwe, dla Niego nie ma nic niemożliwego. W związku z tym również łaski, które utraciliśmy, kiedy tę pustkę po tych łaskach oddajemy Bogu, stają się miejscem uświęcenia naszej rzeczywistości, naszej codzienności, ponieważ moc doskonali się w słabości. I już widzę, że zaczynam mówić na inny temat, o którym nie planowałem mówić, ale wrócę jeszcze do tego fragmentu. Opiekował się nim i pouczał, strzegł jak źrenicy oka, jak orzeł, który krąży nad gniazdem, by wywabić z niego pisklęta.
I bierze je na skrzydła rozpostarte, to też takie, wiecie, tu się męczyłem trochę przy tym słowie, nie rozpostarte. Bóg niósł Izraelitów i niesie nas na samym sobie. To znaczy, kto niesie nas na samym sobie? Bóg, Trójca Święta, Chrystus, niosący krzyż, jest Chrystusem, który w tym krzyżu niesie nasze słabości, cierpienia, samotności, lęki. Bóg niesie nas na samym sobie do nieba, ponieważ niesie nasz krzyż. My sami go dźwignąć nie potrafimy, bo grzech zawsze przynosi śmierć. Zwycięstwo nad śmiercią przyszło przez krzyż i śmierć i wyrasta ze zmartwychwstania. Tak go Pan prowadził, a nie było z nim obcego Boga. Czyli jeżeli Bóg jest w naszym życiu na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na swoim miejscu i w naszym życiu obcego Boga nie będzie. Przepraszam Was za to jednak trochę dłuższe wprowadzenie, ale warto, aby zacząć od Słowa Bożego, ponieważ jak to mówili starożytni chrześcijanie, jeżeli nie karmisz się Słowem Bożym przez 3 dni, twoja dusza umiera z głodu. Jest to pewna metafora, ale bardzo mocno i bardzo konkretnie opisuje nasze życie duchowe. I teraz dwa wyjaśnienia odnośnie wcześniejszego filmu związanego z synodem amazońskim i proroctwami o Kościele. Odniosłem się tam i cytowałem objawienia Marii Valtorty, które zostały odrzucone przez Kościół, co zaznaczyłem na początku tamtejszego filmu, ale przyznaję się, być może nie wybrzmiało to tak, jak powinno, zatem podkreślę raz jeszcze. Prywatne objawienia Marii Valtorty zostały odrzucone przez Kościół katolicki. Nie polecam ich czytać. Być może niepotrzebnie zacytowałem Marię Valtortę, jeżeli tak się wam wydaje, to was w tym momencie też przepraszam. I chcę się odnieść do drugiej sprawy związanej z papieżem Franciszkiem. Dla mnie, i to pochodzi z mojego doświadczenia religijnego, doświadczenia wiary, doświadczenia, które wyniosłem chociażby z pobytu w wyższym seminarium duchownym jako niegdyś kleryk, jest takie, że na pierwszym miejscu zawsze powinno być posłuszeństwo władzy. Posłuszeństwo władzy, która została dana przez Chrystusa świętemu Piotrowi, każdemu innemu papieżowi. Cokolwiek nam w papieżu Franciszku, powiem brutalnie, nie pasuje i z czymkolwiek się nie zgadzamy, powinniśmy to przyjmować, chyba że się rzeczywiście jawnie nie zgadza to, o czym papież Franciszek mówi, z objawieniem Bożym, czyli jest wbrew Słowu Bożemu i wbrew tradycji Kościoła katolickiego. Na razie nie zdarzyło się w dziejach Kościoła katolickiego, aby jakiś papież wypowiedział się przeciwko Słowu Bożemu obecnemu w Piśmie Świętym i przeciwko tradycji Kościoła katolickiego, co nie oznacza, że tradycja była wyznaczana innym torem przez inny sposób myślenia Kościoła, który jest definiowany przez Ducha Świętego tu i teraz, ponieważ Duch Święty wie i kędy chce. Mówiąc bardzo konkretnie, Nawet jeśli nie rozumiem papieża Franciszka, to tłumaczę sobie w ten sposób, że jestem po prostu zbyt głupi, aby go teraz być może już rozumieć. Rzeczywiście może powinniśmy dopiero dorosnąć do tego, o czym mówi papież Franciszek. Ja wiem, że być może się w niektórych z was budzi oburzenie, swego rodzaju bunt. Jak to możliwe? Przecież papież Franciszek wnosi figurki amazońskich bóstw i dokonuje idolatrii i tak dalej. Na razie ten temat zostawmy. Rzeczywiście było to dość, dość niefortunne, ponieważ inkulturacja, którą posługuje się Kościół katolicki, polegała na tym, że Kościół wnosił symbolikę chrześcijańską w kulturę pogańską, natomiast nigdy nie robił czegoś takiego, co się wydarzyło teraz, czyli nigdy nie działał na odwrót, że wnosił symbolikę pogańską do świątyń chrześcijańskich. I tutaj rzeczywiście trzeba sobie postawić duży znak zapytania, czy faktycznie nie był to akt idolatrii. Natomiast mówię, najważniejsze jest to, żebyśmy pozostali posłuszni papieżowi, posłuszni nauczaniu Stolicy Apostolskiej, nawet jeżeli wzmaga w nas to bunt, ponieważ Pan Jezus siostrze Faustynie, o czym napisała w swoim dzienniczku, powiedział, że milsze jest mi posłuszeństwo niż twoje wybory. Milsze jest Bogu posłuszeństwo i niejednokrotnie, jak czytamy żywoty świętych, mamy na to dowody. Posłuszeństwo papieżowi, posłuszeństwo biskupowi, co więcej, posłuszeństwo proboszczowi lokalnemu, niż własne widzimisię, niż własne jakieś tam objawienia, własne doświadczenia religijne. Wiara katolicka jest zawsze weryfikowana w sposób obiektywny przez Słowo Boże, które zostało nam dane w Piśmie Świętym i przez tradycję Kościoła katolickiego. Z języka łacińskiego trado oznacza przenoszę. W związku z tym jest to tradycja, która jest przenoszona z pokolenia na pokolenie i każde z tych pokoleń dodaje coś charakterystycznego dla siebie do tejże tradycji, aby Chrystus był żywy tu i teraz, ponieważ posłużę się raz jeszcze tym cytatem, Duch Święty wieje kędy chce. Kędy chce. On wieje kędy chce, a prorok Izajasz mówi o tym, że myśli Boga nie są naszymi myślami absolutnie i drogi Boga kompletnie nie pasują do naszych dróg. Sorry, tak wygląda świat duchowy, który proponuje nam Pismo Święte. On przełamuje nasze schematy i nasz sposób myślenia i bardzo często jest tak, że będzie nasze serca przełamywał. Dlatego warto się zamknąć w niepokalanym sercu Maryi, który jest kaplicą adoracji Najświętszego Serca Jezusa. I kiedy weźmiemy do ręki różaniec i sprawy, z którymi się nie zgadzamy, przeciwko którym się buntujemy, oddamy Maryi, to ta, która najpełniej poznała Słowo Boże i tak mocno przyjęła to Słowo Boże, że stało się ciałem, da nam Ducha Świętego. Maria najpełniej ogarnęła Ducha Świętego i wymodli nam, bo Maryja jest tą, która się za nas modli, wymodli nam łaskę zrozumienia Słowa Bożego działającego tu i teraz przez papieża, przez biskupów, przez duchownych, generalnie przez Kościół katolicki, czyli powszechny, przeznaczony dla wszystkich. Aby być w Kościele katolickim, nie trzeba zdawać egzaminów, nie trzeba przechodzić weryfikacji, trzeba przyjąć chrzest i pójść drogą, którą Chrzest Święty wyznacza. I teraz przejdźmy do proroctw dotyczących Kościoła i odnoszących się również do synodu amazońskiego. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że to wprowadzenie będzie tyle trwało. I to jest dramatyczne, co się wydarza, ponieważ nie jestem w stanie przewidzieć, o czym będę mówił. I bardzo Was przepraszam, bo być może być to denerwujące, że później z filmu 15-minutowego robi się 25-minutowy film. Natomiast warto czasami pójść za takim głosem serca i coś więcej niż tylko przewidzieliśmy w naszym schemacie myślenia, przyjąć do tego serca. Chcę się odnieść dzisiaj do proroctw związanych z Kościołem, odnoszących się również do Ojca Świętego i również do Synodu Amazońskiego, zaczerpniętych z proroctw z Fatimy. I teraz jeszcze jedna sprawa związana z celibatem, gdzie to synod amazoński, nie w Amazonii, ale amazoński, proponuje, aby wprowadzić możliwość święcenia żonatych mężczyzn, diakonów stałych. Celibat rzeczywiście nie należy do istoty kapłaństwa, natomiast również definiuje tożsamość kapłana. Na pewno nie jest rozwiązaniem na brak powołań zniesienie celibatu, ponieważ tam, gdzie celibat nie obowiązuje, na przykład u protestantów, wcale to nie zachęca większej liczby mężczyzn, aby stawali się pastorami, to znaczy aby przyjmowali posługę bycia pastorem, jakkolwiek to oceniamy i nie chcę teraz wchodzić w kwestie ekumeniczne związane z protestantyzmem. Chodzi mi o to, że zniesienie celibatu nie jest rozwiązaniem, które uleczy brak powołań wśród mężczyzn, wśród mężczyzny XXI wieku, który z jakichś powodów nie chce całego swojego życia oddawać Bogu. To, co jest charakterystyczne i co było charakterystyczne w synodzie amazońskim, został on już zdefiniowany jakby z góry przez papieża Franciszka, w jaki sposób ma wyglądać i co ma ustalić i w jakich ramach ma działać, kiedy to przecież papież Franciszek wyznaczył konkretnych przewodniczących komisji zajmujących się różnymi tematami, również związanymi z celibatem, również związanymi z drogą synodalną, czyli z decentralizacją Kościoła, gdzie to kościoły lokalne miałyby orzekać w różnych sprawach moralnych związanych z duchowością, jak chociażby dopuszczaniu do komunii osób rozwiedzionych, czego tutaj na razie komentować nie będę. Natomiast wiemy, że sam Chrystus mówił o tym, iż złamanie przysięgi sakramentalnej, związanej właśnie z sakramentem małżeństwa, zamyka nam drogę do przyjmowania Chrystusa Eucharystycznego.
3/4 biskupów biorących udział w synodzie amazońskim jest zwolennikami, czy było zwolennikami, nadal nimi są, chociaż synod się już zamknął, został zamknięty, są zwolennikami głębokich zmian w Kościele. I to dobrze, i też to źle, ponieważ wiele spraw, które zostały poruszone, rzeczywiście są niezmiernie ważne, jak ta, która dotyczy tego, jaką władzę powinien mieć biskup i czy powinna istnieć możliwość odwołania biskupa. O to pytają sami biskupi. O tym będzie jeszcze w rozmowie z panem redaktorem Tomaszem Terlikowskim, z którym przeprowadziłem w czwartek wywiad w Warszawie związany z objawieniami w Akicie. Serdecznie Wam polecam po raz kolejny książkę pana Tomasza Terlikowskiego Akita, Przesłania i objawienia. Natomiast na synodzie amazońskim 3/4 biskupów można by scharakteryzować jako zwolenników Kościoła otwartego, czyli takiego, który chce bardzo mocno zmodernizować tradycję. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie ma co się łudzić. Wszelkie postanowienia, które padły na synodzie amazońskim przez papieża Franciszka, zostaną podpisane i wprowadzone w życie. Tego jestem jakby pewien na 90%. Nie po to papież Franciszek zwoływał synod, aby teraz zakwestionować jego postanowienia. I wracając do książki pana Saverio Gaety, którą również serdecznie polecam, w sklepiku Moc Słabości możecie ją nabyć. Proroctwo o dwóch papieżach, objawienia o końcu Kościoła w czasach Benedykta i Franciszka. Chciałbym zacytować fragment związany z proroctwami z Fatimy. Proroctwo z Fatimy znajduje szczególny oddźwięk w objawieniach brazylijskich. Po ustąpieniu z urzędu papieża Benedykta XVI Matka Boża zwierzyła się Pedrowi Regisowi w Anguerze w ten sposób. W łódź Piotrową uderzą fale i nastąpi wielki zamęt. Piotr i tajemnica. Oto odpowiedź. Ostatnio wizjoner wyjaśnił, że w tamtym przesłaniu zostało wyprorokowane nadejście papieża jezuity, ponieważ ksino odczytane w spak, jakby w lustrze brzmi onyx, co oznacza czarny kamień. Przełożony jezuitów jest nazywany czarnym papieżem i ubiera się na czarno. Z tą tezą można by dyskutować, ale zostawmy to bez komentarza. Podobnie też, gdy chodzi o Franciszka, Matka Boża powiedziała do Edsona Glaubera w Itapirandze: ten, który został wybrany przez mego Syna Jezusa do kierowania Kościołem, będzie potrzebował, i to zapamiętajmy sobie, ja to też muszę sobie zapamiętać, będzie potrzebował wielu waszych modlitw, by wypełnić z mocą, wiarą i oddaniem aż do końca misję powierzoną mu przez Boga. To, co ujawniłam w Fatimie, trójce mych małych pastuszków, Łucji, Franciszkowi i Hiacyncie w tajemnicy dotyczącej Kościoła, właśnie się spełnia i urzeczywistnia. I dalej. Już w XIV wieku święta Brygida Szwedzka została wyrazicielką pełnego miłości orędzia Maryi o papieżu.
Drugim, którego uważam za swego syna, pierwszym bowiem jest Jezus Chrystus, jest ten, który zasiada na papieskim tronie, tronie Bożym na ziemi, o ile tylko okaże posłuszeństwo względem przykazań boskich i pokocha Go, czyli Chrystusa, całym sercem. Brygida zanotowała też zapowiedzi samego Jezusa odnoszące się do papieży. O Rzymie mój, Rzymie mój, papież tobą gardzi i nie zważa na słowa moje, lecz przyjmuje rzeczy wątpliwe za pewne. Dlatego nie usłyszy już mojego fletu, gdyż decyduje wiele własnego uznania o czasie mojego miłosierdzia. Gdyż decyduje wedle własnego uznania o czasie mojego miłosierdzia. Pamiętajmy, że jest to wiek XIV, nie XXI. Jak krzesło ma cztery nogi i siedzisko, tak też mój tron, który pozostawiam dla papieża, winien mieć cztery nogi. To jest, i teraz przesłanie do nas, pokorę, posłuszeństwo, sprawiedliwość i dobroć, a także siedzisko w postaci boskiej mądrości i miłości. Lecz obecnie tron ów został wymieniony. W jego miejsce pojawił się inny, w którym pycha zastępuje pokorę, upór posłuszeństwo, zachłanność bogactw sprawiedliwość, a gniew i nieżyczliwość bierze górę nad dobrocią. Istotą sprawy okazuje się bycie uznanym za mędrca i nauczyciela wedle ocen światowych. I teraz te słowa trzeba odnieść najpierw do samych siebie, ponieważ zawsze trzeba zaczynać od formowania własnego serca. Dalszy kontekst tego proroctwa, proroctwa świętej Brygidy z XIV wieku, pozostawiam już waszej osobistej, indywidualnej, przemodlonej Różańcem Świętym refleksji. Wróćmy teraz troszkę na polski grunt do dzienniczka świętej Faustyny, która zapisuje coś takiego. Zapisek Faustyny Kowalskiej z 17 grudnia 1936 roku, odpowiadający dacie narodzin papieża Bergoglio, czyli zapiski z dzienniczka świętej Faustyny datowane na 17 grudnia 1936 roku. 17 grudnia 1936 roku urodził się przyszły papież Franciszek. W dniu tym więcej cierpiałam niż kiedykolwiek, i wewnętrznie, i zewnętrznie. Nie wiedziałam, iż w jednym dniu tyle wycierpieć można. Jest jedna tajemnica, która mnie łączy z Panem, o której nikt wiedzieć nie może, nawet aniołowie. I chociażbym chciała wypowiedzieć, nie umiem tego wypowiedzieć, a jednak tym żyję i żyć będę na wieki.
Słowa z dzienniczka świętej Faustyny na koniec uzupełnijmy słowami ojca Dolindo, który mówi o wielkim papieżu, za czasów którego dojdzie do upadku królestwa zła. Papież ten nadejdzie po srogiej wojnie. A zatem podsumowując, pierwsza sprawa posłuszeństwo Kościołowi, druga sprawa nieustająca modlitwa w intencji Kościoła, po trzecie rozpoczynanie od badania własnego serca, to znaczy od oddawania swoich słabości, swojej pychy, swojego zarozumialstwa, swojego własnego sposobu myślenia i oceniania również sytuacji w Kościele Bogu, ponieważ każda profanacja zaczyna się w naszym sercu, a największą profanacją jest ta, która zatraca w nas łaski Boże, to znaczy kiedy marnujemy łaski, dary Boże udzielane nam przez sakramenty święte. Tylko tyle albo aż tyle. To na tyle, tylko tyle albo aż tyle. W dzisiejszym odcinku, drugim odcinku z serii proroctw związanych z Kościołem i odnoszących się do Synodu Amazońskiego, który odbył się w Watykanie. Obejmijmy cały Kościół katolicki, którego również my jesteśmy członkami, gorliwą modlitwą różańcową, aby nie pogubić się w zamęcie, który panował w różnych wiekach i również dziś panuje. Jest to zamęt doktrynalny, który przekłada się na zamęt duchowy, a zamęt duchowy przekłada się na zamęt moralny, moralność zaś znowu wraca rykoszetem, uderzając w naszą duchowość. Tym, co nas chroni przed zamętem, jest korzystanie z sakramentów świętych, sakramentu pokuty i pojednania, szczera spowiedź i pokuta za grzechy związana z tymże sakramentem, sakrament Eucharystii jako przyjmowanie realnej obecności Chrystusa pod postaciami konsekrowanej hostii, konsekrowanego chleba i konsekrowanego wina, ciała i krwi Chrystusa. Różaniec święty jako modlitwa rozważająca Słowo Boże, ponieważ Różaniec Święty oparty jest na Ewangelii, i wierność własnemu powołaniu, wierność nauce Kościoła katolickiego, której być może nie rozumiemy, być może jest dla nas trudna, być może będą takie sytuacje jak z dziejów apostolskich, kiedy to apostołowie nawzajem zwracają sobie uwagę, ponieważ niektórzy z nich myślą bardziej po ludzku niż po Bożemu, to znaczy chcą reformować Kościół na swój obraz, a nie odnosić go do obrazu Chrystusa, a Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa. Wierność Słowu Bożemu, wierność nauce Kościoła katolickiego.
Zamknięcie się w niepokalanym sercu Maryi, ponieważ nie oszukujmy się i nie bądźmy śmieszni z argumentami, że Maryja cokolwiek zatrzymuje dla siebie. Maryja nigdy niczego dla siebie nie zatrzymała, ponieważ całe swoje życie oddała Bogu, idąc za Nim na ślepo. Tam, gdzie zamykamy nasze ludzkie oczy, tam Bóg daje nam nowe oczy, oczy Ducha Świętego, światłość Ducha Świętego. A zatem do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć i szczęść Boże.